W naszej firmie pracują ludzie z pasją, ciekawi, interesujący, których chciałbyś poznać. Z takimi ludźmi spełnianie marzeń naszych klientów przestaje być pracą, a staje się przyjemnością. Atmosfera, którą tworzą, wyzwala u naszych klientów ukryty potencjał. Dzięki temu projekty, które wspólnie tworzymy, pozwalają naszym klientom uzyskać jeszcze większą przewagę nad konkurencją.
Szacunek również realizujemy poprzez pokazywanie swojego zaufania. Nikt z nas nie czuje się komfortowo w sytuacji, kiedy mu się patrzy na ręce, kiedy coś wykonuje. Kiedy ma coś zrobić, a my cały czas sprawdzamy, czy zrobił to należycie. Warto podać zadanie, zapytać, kiedy ma być wykonane i kiedy pracownik uważa, że już je wykona, zweryfikować, czy nam ten czas odpowiada, a potem sprawdzić, czy zostało zrobione. Nie warto, nie opłaca się patrzeć pracownikowi na ręce. Jeżeli natomiast chcemy pokazać, jak to należy zrobić i sprawdzić, czy pracownik robi to dobrze, to po prostu robimy prostą, prostą czynność. Najpierw wspólnie przerabiamy sytuację, pokazujemy, jak należy zrobić, patrzymy, czy pracownik zrobił to dobrze, a potem mówimy, wierzę, że już teraz bez żadnej pomocy będziesz sobie sam radził. A co się dzieje, kiedy pracownik zrobił coś niewłaściwego? Kiedy należy mu zwrócić uwagę? Proszę Państwa, przede wszystkim zwracamy uwagę na to, co zrobił niewłaściwego, a nie jakim jest człowiekiem. To jest bardzo ważne. Nie wolno mówić, jesteś złym pracownikiem. Powinniśmy mówić, niewłaściwie wykonałeś tą czynność, niewłaściwie wykonałeś, zrobiłeś ten produkt. Ale absolutnie to nie jest zły człowiek. On tylko zrobił coś nie tak, jak należy. No i druga rzecz. Nie powinniśmy absolutnie wskazywać, jaki jest niedobry, źle wykonujący pracę przy innych jego współpracownikach. Dlaczego należy ostrzej i w sposób zdecydowany postępować z pracownikiem, który wyraźnie ignoruje nasze polecenia? Ponieważ właśnie on pokazuje nam brak szacunku, okazuje wręcz lekceważenie. Żaden przełożony nie może sobie na to pozwolić. Pamiętajmy, podwładny, który okazuje nam brak szacunku, obniża naszą wiarygodność, naszą siłę, nasze zdolności nie tylko wobec swoich kolegów i koleżanek, ale również rzutuje na nasze przekonania. Nie zgadzajmy się na to, żeby ktoś nas lekceważył.